Słuchajcie, stało się. Mamy to, pierwszy kurz i emocje opadły, a piekło zamarzło, ponieważ Sony w końcu zapowiedziało oficjalnie PlayStation 5 Pro. Kurtyna. Tak naprawdę powinienem ten materiał skończyć, bo Sony zbyt wiele nie pokazało. Prawdę mówiąc, osobiście jestem rozczarowany tym całym pokazem technicznym. Spodziewałem się mimo wszystko czegoś większego i może lepszego. Natomiast to, co dostaliśmy, wygląda niestety jak nieśmieszny żart. Cała ta prezentacja została zrobiona kompletnie na odwal się, na odpiernicz, byle tylko przestać mówić o kolejnych plotkach, niepotwierdzonych leakach itd., itd. Natomiast są osoby, które twierdzą, że PlayStation 5 Pro zostało w końcu oficjalnie potwierdzone dlatego, żeby zakryć całą negatywną falę, która zalała Sony po ekscesach z Concordem. Mi się wydaje, że niekoniecznie. Mam dwie teorie na ten temat. Pierwsza może być dosyć kuriozalna, ponieważ mogło dojść na przykład do jakiejś takiej dziwnej strategii kampanii marketingowej, która miałaby zbudować hype wokół nowej konsoli w taki niekonwencjonalny sposób. No bo wiecie, najpierw były takie kontrolowane leaki przez wiarygodne źródła, mieliśmy mniej więcej pogląd na to, jak ona będzie wyglądała. Potem natomiast zaczęło się robić trochę dziwnie, bo nie wiem, czy widzieliście grafikę na 30-lecie PlayStation, ale normalnie było widać tą PlayStation 5 Pro wśród innych oczywiście sprzętów Sony. No i to była kolejna konkretna taka poszlaka, która wyraźnie wskazywała na to, jak konsola będzie wyglądała. Ostatecznie nawet kiedy Sony potwierdziło już swojego streama na 10 września na godzinę 17, wcześniej ktoś bardzo niemądry umieścił na playliście na YouTubie w trybie niepublicznym materiał o nazwie PS5 Pro. No niestety <laughs> nie odróżniał chyba niepublika od filmu prywatnego. W każdym razie dzisiaj, kiedy oglądałem już ten materiał, kiedy oglądałem ten stream przed godziną 17, bo on się troszeczkę wcześniej zaczął, doskonale wiedziałem, co mnie czeka i jaką konsolę zobaczę. I tak się zastanawiam, czy były to po prostu wycieki kontrolowane przez Sony, czy może jednak ktoś dał ciała. Druga opcja właśnie z tym, że ktoś schrzanił swoją robotę, również wydaje mi się dość, no taka prawdopodobna, ponieważ wiecie, to troszeczkę wyglądało tak, jakby Sony było nie do końca przygotowane do swojej prezentacji i tak naprawdę na bardzo szybko chciało coś zmienić i przypudrować całą tę sytuację niby oficjalnym komunikatem, niby oficjalnym materiałem, który no ewidentnie wygląda, jakby był zrobiony na szybkości, byleby tylko przykryć te błędy swoich pracowników i osób, które po prostu nie wytrzymały i puściły parę.
No i słuchajcie, nadchodzi godzina 0. Wychodzi Mark Cerny, który ma całe 9 minut na prezentację nowego sprzętu. Przez kilka pierwszych chwil to on w ogóle opowiada, jakie to PlayStation 5 jest super, jak to zmieniło całą branżę. Chłop w końcu doszedł do momentu, w którym zapowiedział PlayStation 5 Pro. No i nie spodziewałem się fajerwerków, ale i tak średnio bym powiedział było. Tak średnio. Przede wszystkim skupił się on na dwóch trybach PlayStation 5, które są obecnie używane, czyli tryb stawiający na lepszej jakości oprawę graficzną w 30 klatkach i na trybie wydajnościowym, który z kolei pozwala na odtwarzanie produkcji w 60 klatkach. O co natomiast chodzi w nowej konsoli? No o to, żeby te dwa tryby połączyć i mieć 60 klatek na sekundę w 4K. Więc to będzie jak najbardziej spoko. Jeżeli to się uda osiągnąć, ja będę jak najbardziej usatysfakcjonowany, bo ja niczego więcej od tej generacji nie oczekuję. Jeżeli chodzi o układ graficzny, twórcy chwalą się, że będzie on około 45% wydajniejszy w stosunku do swojego pierwowzoru. Doczekamy się również 2 terabajtów pamięci wewnętrznej. Do tego dorzucono jeszcze zaawansowany Ray Tracing oraz PlayStation Spectral Super Resolution, czyli po prostu upscaling AI. No to teraz, panie, powiedz mi, w czym ta cała nowa moc będzie wykorzystywana. I tutaj się robi ciekawie, ponieważ Sony pokazało Gran Turismo 7, w którym będziecie mogli sobie śledzić, jak to wasz pojazd odbija się w samochodzie przeciwnika. I myślę, że wszyscy miłośnicy sim racingu będą tym featurem absolutnie zachwyceni, no bo przecież każdy, kto chce poczuć pełną immersję w trakcie takiej zabawy, rozgląda się na boki i próbuje odnaleźć swoje własne oblicze w karoserii przeciwnika. Druga sprawa, która kompletnie nie daje mi spokoju, to wyraźniejsze drzewa w Spider-Manie i więcej konfetti w Ratchet & Clank. No bo słuchajcie, wcześniej na podstawowym PS5 to wyglądało to wszystko po prostu tak tragicznie, że się na to patrzeć nie dało, a teraz to już jest picuś glancuś. Tu jest generalnie ciekawostka, ponieważ później oglądałem jeszcze stream dalej i tam osoby komentujące całe to wydarzenie właśnie zastanawiały się generalnie nad tym, czy na pewno te drzewa, które były pokazane na porównaniu Marka Cerny'ego, czy one na pewno wyglądały tak źle. Stream chodził w Full HD, nie był to materiał najwyższej jakości i tak naprawdę na tych porównaniach, w których pokazywano, jak to PlayStation Pro jest mocarne i jak to będzie wszystko super pięknie wyglądało, to nie widać było jakiejś wielkiej różnicy. Natomiast ludzie autentycznie zaczynali się zastanawiać, czy te gameplaye puszczane na prezentacji nie zostały obarczone jakimś downgrade'em, ponieważ no, nikt sobie nie przypominał, żeby te gry aż tak kiepsko wyglądały, bo naprawdę te drzewa to w pewnym momencie wyglądały jak z ery może nawet nie PlayStation 4, ale może i nawet PlayStation 3. Poza tym, jak już jesteśmy przy tematyce gier, to słuchajcie, jakie produkcje <laughs> nam zaprezentowano, które będą wykorzystywały tę całą nową technologię.
Ano Ratchet & Clank, Spider-Man 2, Hogwarts Legacy, Gran Turismo 7, wspomniane już przeze mnie, Horizon 2, może jeszcze jakiś God of War się pojawi, Ragnarok, czyli generalnie pozycje bardzo dobre, ale już dawno ograne, dość stare i oczywiście fajnie je będzie zobaczyć w nowej odsłonie, fajnie je będzie zobaczyć w tym 4K w 60 klatkach, ale nie wydaje mi się, żeby to był jakiś super wabik dla osób, które miałyby nabyć ten sprzęt na premierę, które miałyby przejść na przykład z podstawowego PlayStation 5, zwłaszcza że przecież mnóstwo osób mogło sobie te tytuły zobaczyć również na PlayStation 4, co jest totalnie absurdalne, no bo naprawdę ciężko mi uwierzyć, żeby te wszystkie osoby teraz nagle rzuciły się na PS5 Pro, no bo to są ogromne pieniądze i naprawdę wątpię, żeby to się udało w taki sposób. W każdym razie mamy nową konsolę, wiemy już, jak wygląda, potwierdzono dokładnie ten sam design, który wyciekł już jakiś czas temu. <laughs> Będziemy mieli konsolę podobną do PlayStation 5 Slim, tylko że z trzema paskami na obudowie, która mi się totalnie kojarzy z tymi starymi spodniami z paskami dresiwami, które też nosił Rick z chłopaków z baraków, takie jeszcze rozpinane, wiecie. Oczywiście jest to nawiązanie też do PlayStation 4 Pro. Jest to w porządku, to akurat tutaj nie mam większych zastrzeżeń oprócz tej całej beki z tych pasków. Natomiast bardzo niespoko jest to, że pokazano nam sprzęt, który nie będzie miał napędu. Moim zdaniem jest to duże niedopowiedzenie, ponieważ już na samym starcie wprowadziło wiele osób w błąd co do tego, czy ostatecznie będą mogli oni korzystać ze swoich wydań fizycznych, czy nie. Oczywiście napęd będzie można dokupić osobno za odpowiednią dopłatą, co jeszcze bardziej zwiększy i tak wysoką cenę za całość. Wydaje mi się, że to będzie już ostatnia generacja, która w ogóle jeszcze będzie oferowała takie możliwości i że będziemy niestety musieli powolutku się z tym pogodzić i no, pudełka odejdą w zapomnienie. Dla mnie jako kolekcjonera tego typu wydań jest to duży cios, no ale niestety trzeba będzie się z tym pogodzić i już chyba nic z tym nie zrobimy. Oczywiście podano również cenę, która wynosi $700 bez jednego centa i 800 euro bez jednego eurocenta za model digital bez napędu. W Polsce to pewnie będzie jakieś 3,5 tysiąca, więc nie sądzę, żeby dużo rodaków rzuciło się na ten sprzęt na premierę. Nie wydaje mi się, żeby dużo osób było zachęcone, zwłaszcza po tej naprawdę żałosnej prezentacji do nabycia. Dodatkowo jeszcze można sobie dokupić <laughs> podstawkę, to już jest w ogóle absurd dla mnie.
Też oczywiście za dodatkową opłatą. Wydaje mi się, że nie jest to cena adekwatna do możliwości, jakie nam zaprezentowano. No bo te 4K i 60 FPS to moim zdaniem to już powinno być na początku standardem w ogóle. Zwłaszcza, że wiele się przecież mówi o tym, jako że PlayStation 5 nie jest, jego potencjał nie jest wcale wykorzystany w pełni w tym momencie. Więc wydaje mi się, że taka kwota za no, sprawniejszy sprzęt, ale mimo wszystko nie oferujący zbyt wiele nowych możliwości. Wow, będą ostrzejsze drzewa i będzie płynnie tak jak powinno cholera być już od samego początku, jest no, takim ciosem i to nawet nie prosto w serce, a tam jeszcze półkę niżej. Żeby nie opierać tego materiału wyłącznie na swoich wrażeniach, które są oczywiście subiektywne i każdy ma prawo do własnych opinii, postanowiłem, że przejrzę sobie Twitterka i poczytam, co tam ludzie ciekawego na ten temat piszą. No i powiem wam, że <laughs> tam, delikatnie mówiąc, optymizmem również nie zawiało. Bunkrów nie ma i super też nie jest, także Sony, nu nu nu. Natomiast ludzie generalnie narzekają na podobne rzeczy, o których ja już wspomniałem wcześniej, czyli bardzo wysoką cenę, brak napędu, <laughs> brak podstawki, <laughs> który po prostu mnie już totalnie rozbawił, gry, które są stare i niczego nowego nie pokazano, no i na te nie do końca uczciwe porównania graficzne, które trącą myszką troszeczkę i Sony naprawdę się nie postarało. No ja na przykład kompletnie nie jestem przekonany do tego zakupu. Powiem wam szczerze, że tego PS5 Pro ni chuchu bym nie kupił. Jakbym na przykład nie musiał, jakby mnie nie zmuszali do tego. Nikt mnie oczywiście nie zmusza, ale gdyby pojawiła się opcja, że miałbym takie środki dodatkowe, no to bym chyba wolał sobie oszczędzić, chyba bym wolał sobie przeznaczyć je na coś innego i chyba bym poczekał na po prostu może odzew konkurencji, który, no jak wiemy, nie nastąpi, bo Microsoft nie planuje nic. Martwią mnie generalnie te wszystkie produkcje, które zaprezentowano, no bo oczywiście nie pokazano żadnej nowej gry, totalnie. I kurczę, kiepsko to wygląda. Naprawdę kiepsko to wygląda. Wydaje mi się, że to jest bardzo duży flop wizerunkowy, jeżeli chodzi o japoński koncern. Ja się poczułem urażony oglądając to naprawdę, że ktoś ze mnie robi po prostu głupka. Większego niż jestem. A to jest naprawdę duża sztuka. Dajcie koniecznie znać, co wy myślicie o tym całym zamieszaniu i czy na przykład tak jak ja odpuścicie sobie konsolę, czy może jednak wręcz przeciwnie, pójdziecie po nią na premierę, która już niedługo, bo 7 listopada. Komentarze należą do was. Na razie.